Cześć, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z G T A pięć. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że robię pięć gwiazdek policji, czyli ściga mnie F B I, a następnie staram się jak najdłużej utrzymać. Także przydałoby się jakąś broń wziąć i kogoś znaleźć do zastrzelenia. O, tu jest jakiś pan.
Damn! Damn! Party time, ladies!
To jeszcze by należało w niego trafić.
Screw you!
Dobra, jeszcze nie mam jeszcze gwiazdek.
Come on!
To trochę bezsensowne strzelanie do wszystkiego, co się rusza.
Reloading!
No dobra, jest już gwiazdka. No to jeszcze potrzebujemy cztery więcej. Okej. Amunicji mam chyba aż nadto, także mi chyba nie zabraknie. Kto tu jest? Nie widać tu żywej duszy. No słuchaj, że już jadą. Dobra. Sam jestem ciekaw, ile, ile wytrzymam. Helikoptera jeszcze nie ma, to już jeszcze nie jest ta faza, ten etap. No chodźcie tu. Dobra, to jeszcze poszczelam. Jest mało radiowozów. Dobra, są trzy gwiazdki już. Jeszcze helikopterów nie ma. Dobra, to idziemy się kitrać do mieszkania.
Draw them off! You turn!
To będzie bardzo ciekawe przeżycie.
I'll kill you! Having fun!
Okej.
Man down! Ass!
Ciekawe, jaki to będzie sto stru...
Yeah!
Bach. Kurwa, on jeszcze żyje. Shit. Dobra, druga próba. Pierwsza jakoś nie poszła najlepiej. Trzymałem się całe chyba dwie minuty.
You are utterly ridiculous!
Dobra. To tu jest do zabicia. To już są dwie gwiazdki.
I'm out!
A to oni idą z tamtej strony.
Ale to nie była policja, tylko jakiś gang chyba. Okej.
Piece of shit!
Kurwa, nie mogę go trafić, nie? Bez jaj. Gościu pięć metrów ode mnie, ja go nie mogę trafić.
Reloading!
Shit, dobra. To się musimy schować już. Już nie ma żartów.
You're mine!
I zaczyna się zabawa od początku. Bym wytrzymał trochę dłużej.
You're screwed! Now, boys!
Dobra, wystrzelanie jak kaczki.
Boys! Go screw! Hate this dandy!
Okej, dla pewności jeszcze musiałem przywalić raz. I dobra, śmigłowiec już jest. Trzy gwiazdki są. Chodźcie, chodźcie tu. Ja tu na was czekam w domu. Raczej nie ma co wychodzić poza budynek, bo mnie od razu zabiją.
Having fun! On the ground! Drop your weapon! Give up now! Loser!
Units reporting an officer shot.
Having fun, cunts? Cover me! Let's get it done!
Okej. Dobra, jeszcze ponad pięć tysięcy naboi. Myślę, że mi starczy.
Oh, yeah!
Okej.
You wanna party, huh?
Nie wiem, co się właśnie stało, chyba kapsulkę przycisnąłem. Dobra, przeładuję sobie. Dobra, come on, come on, guys.
Come on!
Dobra, leżysz.
I got you covered.
Dobra.
I need some cover now!
Ale to już jest sto strupków. Dobra, następnie idą. Dwójka idzie.
Cocksucker! Piece of shit! Cover! You crackhead!
Przeładuj szybko.
Trevor motherfucking Phillips! Cover!
Okej.
Please tell me you don't own any You turn!
Magellan Avenue.
Pinche mamaverga!
You ain't got the sense God give a rock.
Nie wiem, czy oni tylko w trójkę chodzą, czy przyjdzie tu naraz więcej.
Loser! Piece of shit! You fucking fuck up! Cover me! You're dead! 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 Move it!
You ain't too smart, are you?
Fuck you!
szesnaście naboi mi jeszcze zostało tylko.
Keep the cover! Come on!
We are airborne and en route.
Stay in formation! I need some cover! Get some cover!
Robi się coraz zabawniej.
Go to your funeral! Give me cover! Asshole! Look out! Take cover! Party time! Move over! Time to die!
Dobra, sobie broń od nich pozbieram całą. Ale te drzwi są już podziurawione.
Having fun! Watch my back!
Dispatch, we're on the scene. Requesting
You're fucking dead!
Yeah!
I see you! Go! Cocksucker! Motherfucker! Hijo de tu puta madre, piece of shit!
Puta madre.
Come on! Cover!
Tego nie zauważyłem, nie? Kurde. Myślę, że tak z dziesięć minut wytrzymałem. Dobra. W sumie w tym odcinku było na tyle. Jak się podobało, koniecznie zostaw łapeczkę w górę. Możesz również odwiedzić, zobaczyć poprzednie filmy na kanale i trzymajcie się do następnego odcinka.